Hej, witam Was na kanale Klockowy Architekt. Jeśli oglądaliście haul zakupowy, to pokazywałem tam właśnie dwa zestawy serii Lego Minecraft, które mm, właśnie w... ostatnio zakupiłem. A przy okazji miałem też właśnie taką zieloną płytkę i pomyślałem sobie, czemu by jakoś tego nie połączyć, i w ten oto sposób powstało coś takiego. Nie jest to jakieś ogromne, ale jakoś, jakoś to tam powoli zaczyna wyglądać. No i przyszło mi od razu do głowy, czemu by nie zrobić nowej serii z makietą Lego Minecraft. Tak, to będzie nowa seria. Jednak z góry uprzedzam, że update'y będą rzadziej, dużo rzadziej niż update'y mojego miasta, bo miasto jest jednak cały czas priorytetem, a po prostu jak są jakieś fajne wyprzedaże zestawów tutaj Lego Minecraft, to, mm, to po prostu wtedy je kupuję. To nie jest tak, że mam wypatrzone jakieś zestawy i już od razu teraz mam w planach kupować, tylko bardziej tak sporadycznie. No ponadto w samym Minecrafcie przygotowałem sobie, mm, przygotowałem sobie taki jeden chunk, który bym chciał właśnie odwzorować kiedyś. Yy, tylko no niestety ilość klocków potrzebna do tego jest na tyle duża, że no to jest dobry rok, jak nie dwa potrwa, zanim coś takiego zrobię, jednocześnie robiąc miasto. Yy, ale jako taką ciekawostkę powiem, że ta płytka ma trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Yy, oczywiście jeden taki klocek minecraftowy ma dwa na dwa, czyli jest to jakby szesnaście na szesnaście bloków minecraftowych, co w Minecrafcie jest jednym chunkiem. Także no tak się to akurat złożyło, że fajnie by było to jakoś odwzorować tutaj. Mm, może w drugim materiale pokażę wam tą moją mapkę w Minecrafcie, którą sobie przygotowałem już. Jakby to miało wyglądać. No zobaczymy, jak to będzie. No także to taki krótki materiał, bardziej informujący. Chciałem pokazać, że coś robię. Hmm. Bo wiecie, też robić jedno miasto cały czas, to wiadomo, super frajda, ale czasami potrzeba właśnie jakiejś takiej odskoczni i mam nadzieję, że to tym będzie. W ogóle ten zestaw za trzydzieści sześć złotych. Kurde, no ten piesek i ten, ten lis są naprawdę, naprawdę zarąbiste. Tutaj jeszcze z tego zestawu te krówki.
Yy, mushroomowe. No naprawdę, naprawdę ekstra. Creepera już wcześniej miałem, ale też wiadomo, fajnie mieć. No właśnie, bo nie widzieliście, to kupiłem takiego polibaga ze Steve'em i Creeperem i no trafili do miasta. Także to będzie taki mały easter egg w moim miasteczku. No. No dobra, myślę, że to by było na tyle w tym materiale. Także wiecie, że coś się dzieje, że coś robię, jest nowa seria. No i co? Wyczekujcie kolejnych materiałów, ale z cierpliwością, z cierpliwością, bo naprawdę ta seria będzie o wiele, wiele rzadziej niż miasto. No, także dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!